Słowniczek filmowy napędza ASUS. W drugim odcinku Słowniczka filmowego postanowiliśmy się przyjrzeć różnym rodzajom perspektywy, czyli kątom widzenia kamery. Jest to jeden z najważniejszych elementów kompozycji kadru, który często wpływa na nasz odbiór filmowanej sceny. We współczesnym kinie obiekt można filmować właściwie pod każdym kątem, ale w tym materiale chcielibyśmy się skupić na tym podstawowym podziale. Oczywiście pamiętajcie, że w zależności od źródeł definicje mogą się różnić, ale my będziemy operować tymi, z których korzystamy na co dzień i które wydają się być najbardziej przystępne. Perspektywa ptasia. Z tym rodzajem perspektywy mamy do czynienia wtedy, gdy oko kamery znajduje się wysoko ponad filmowanym obiektem i jest skierowane niemal pionowo w dół. Linia horyzontu znajduje się wtedy na samej górze kadru lub jest poza górną ramką. Zazwyczaj do wykonania zdjęć w tej perspektywie kamerę montuje się na różnego rodzaju podnośnikach, a w przypadku dużych wysokości nawet w samolotach lub helikopterach. Oczywiście w ostatnich latach wygodniejszą i tańszą alternatywę stanowią po prostu drony. Zwykle w tej perspektywie, jeśli kamera jest umieszczona bardzo wysoko i sylwetki postaci są mniej istotne, a szczegóły takie jak mimika niewidoczne, ujęcie ma charakter informacyjny. Ważniejsze wtedy staje się otoczenie i sytuacja, w jakiej znajdują się bohaterowie, lub zaznaczenie wielkości jakiegoś zjawiska, np. tłumu ludzi, którego nie da się objąć w całości w przypadku innego rodzaju perspektywy. Jeśli kamera umieszczona jest niżej, ale nadal wysoko nad filmowaną postacią, może podkreślać trudną sytuację bohatera, na którego patrzymy. Samotność, upadek, wyalienowanie czy bezbronność. Wtedy perspektywa nadaje ujęciu charakter emocjonalny. Niektórzy wyróżniają dodatkowo tak zwaną perspektywę Boga, w której kamera skierowana jest zupełnie pionowo w dół, pod kątem prostym. Perspektywa wysoka. Kamera znajduje się powyżej linii oczu postaci i filmuje w dół. Taki sposób ustawienia kamery oddaje punkt widzenia osoby znajdującej się wyżej od filmowanej postaci. Może w ten sposób zarówno opisywać po prostu relację przestrzenną między filmowanymi postaciami, jak i relację emocjonalną. W tym przypadku ujęcie podkreśla zależności między bohaterami, np. władca i poddany, oprawca i ofiara. A postaci filmowane z tej perspektywy wydają się być bardziej wrażliwe, zdominowane, w jakiś sposób podporządkowane.
Perspektywa neutralna. W takim ustawieniu mamy do czynienia z najmniejszym zniekształceniem perspektywicznym filmowanego obrazu w porównaniu do reszty omawianych kątów widzenia kamery. W perspektywie neutralnej kamera ustawiona jest na wysokości oczu stojącego człowieka, dzięki czemu obraz jest najbliższy temu, jak przestrzeń i umieszczone w niej obiekty faktycznie są interpretowane przez ludzki wzrok. Jest to jedna z najczęściej wykorzystywanych perspektyw właśnie ze względu na jej neutralność. Perspektywa niska. To w skrócie przeciwieństwo perspektywy wysokiej. Kamera znajduje się poniżej linii oczu i filmuje do góry. Ponownie, takie wykorzystanie perspektywy może sugerować jednocześnie sposób umieszczenia bohaterów w przestrzeni, czyli jeden znajduje się niżej od drugiego, jak i stosunek emocjonalny bohaterów względem siebie. W tym przypadku, jeżeli perspektywa wysoka odpowiada spojrzeniu postaci dominującej, to perspektywa niska będzie utożsamiana z osobą uległą, patrzącą na postać silniejszą, podkreślając władczy charakter filmowanej postaci w danym ujęciu. Perspektywa żabia, albo też perspektywa robaka, która imituje spojrzenie z poziomu ziemi na filmowane postacie. Sylwetki lub obiekty filmowane z tej perspektywy ulegają sporej deformacji. Nienaturalnie mocno podkreślana jest wysokość, smukłość czy wielkość. Zabieg ten często jest wykorzystywany w celu monumentalizacji, heroizacji postaci, podkreślaniu ich władzy, charyzmy czy siły. Punkt widzenia, czyli kamera subiektywna. W tym ustawieniu oko kamery ma za zadanie imitować oczy bohatera, czyli filmowany obraz ma dokładnie oddawać jego punkt widzenia. Definicja POV nie jest do końca precyzyjna, ponieważ tak naprawdę większość kątów ustawienia kamery ma odzwierciedlać perspektywę bohatera w danej sytuacji. Dlatego też zwykle używa się tego określenia w kontekście takich ujęć, w których postać znajduje się w ruchu, a kamera nie jest statyczna i odpowiada aktywności bohatera w przestrzeni. Filmuje więc scenerię zmieniającą się w relacji do postaci. Perspektywa holenderska albo ukośna. W tej perspektywie kamera jest odchylona od pionu na którąś ze stron i tym samym linia horyzontu nie biegnie równolegle do dolnej albo górnej ramki kadru. Zabieg ten zwykle wykorzystuje się do dynamizowania ujęcia, np. w filmach akcji lub w celu podkreślenia pewnej niestandardowości, dziwności świata przedstawionego. Często też ujęcia w perspektywie holenderskiej oddają dezorientację bohatera lub jego nieprzystosowanie do zaistniałej sytuacji.
No, mamy nadzieję, że podobał Wam się drugi odcinek serii Słowniczek Filmowy. Troszeczkę przyszło Wam poczekać na ten drugi materiał, ale też trzeba wziąć pod uwagę, że wyszukiwanie odpowiednich fragmentów w 4K i dopasowywanie ich do tej narracji, którą sobie założyliśmy, to wszystko jest bardzo, bardzo czasochłonne, a mamy takie założenie, że nie tylko ma być wartościowo w narracji, ale też ma cieszyć w jakimś sensie oczy. Na szczęście cała ta seria powstaje dzięki marce ASUS na laptopie ASUS Zephyrus M. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat tego sprzętu i innych sprzętów tej marki, to znajdziecie więcej informacji w opisie pod tym odcinkiem. A w kolejnych odcinkach będziemy skupiać się już na nieco innych rzeczach, odbiegając nieco od powiedzmy tych rzeczy związanych z operatorką, a skupiając się na przykład na różnych rodzajach montażu, czy powiedzmy kolorach wykorzystywanych w kinie. Jeżeli macie jakieś pomysły na to, co powinniśmy poruszyć w tym cyklu, to dawajcie znać koniecznie w komentarzach pod tym materiałem. Od siebie dodam na koniec, że bardzo liczę na to, że kolejne odcinki będą pojawiać się znacznie bardziej regularnie i tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał i do zobaczenia w następnych.